Dzień dobry wszystkim na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj spotykamy się po raz trzydziesty trzeci, to znaczy, że jest to trzydziesty trzeci film, który nakręcam i w związku z tym, że wielu z Was zna mnie tylko z kamery, czyli tylko z tych filmów, które nakręciłem, nie zna mnie osobiście, dlatego dla tych osób przygotowałem takich bardzo kilka krótkich, <coughs> przepraszam, kilka krótkich słów, które pozwolą Wam poznać mnie nieco lepiej. Oczywiście nie napisałem dużo o sobie, bo moja osoba jest bez znaczenia, ale w związku z tym, że być może już krążą, a w niedługim czasie będą krążyły coraz, co krążyło coraz więcej informacji różnych na mój temat, aby te informacje były bardziej ścisłe, chciałbym, abyście mieli te informacje bezpośrednio ode mnie. Dlatego też napisałem takie krótkie słowo końcowe od pisarza, a później zajmiemy się tematem dotyczącym potrzeby wsparcia i też tworzenia organizacji. Posłuchajmy, co mówi słowo końcowe od pisarza. Nazywam się Albin Ośko. W dniu, w którym piszę te słowa, mam pięćdziesiąt trzy lata. Urodziłem się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, w kwietniu, w Grudziądzu, w Polsce. Od dzieciństwa mieszkałem i wychowywałem się w Warszawie. Gdy miałem piętnaście lat, po raz pierwszy zetknąłem się z przekładem Pisma Świętego, tak zwaną Biblią Gdańską, którą przeczytałem i której wiedza stała się dla mnie najpiękniejszą i najwspanialszą wiedzą na świecie. Dzięki czytaniu Biblii bardzo szybko zorientowałem się, iż religia, do której należę, a byłem wówczas katolikiem, nie uczy tego, czego dowiadywałem się z tej świętej księgi. W poszukiwaniu odpowiedzi dotyczących celu i sensu istnienia życia człowieka na ziemi, coraz szerzej otwierałem oczy, patrząc na świat poprzez pryzmat Pisma Świętego, które do dnia dzisiejszego stanowi dla mnie najwspanialszy dar Boga dla całej ludzkości. W wieku dziewiętnastu lat porzuciłem zakłamany katolicyzm i po roku studiowania Biblii ze Świadkami Jehowy zostałem ochrzczony, stając się tym samym Świadkiem Jehowy. Wieloletnie rozmowy z ludźmi różnych wyznań i religii oraz baczna obserwacja innych, a także nabywanie wiedzy o świecie i życiu wiedzy o samym sobie spowodowały, że porzuciłem organizację Świadków Jehowy kilka lat temu, a około trzy lata temu rozpocząłem pisanie książki, którą dzisiaj omawiamy, którą macie w domu. Informacje zawarte w tej książce to skoncentrowana wiedza, która ma moc obalić istniejący porządek światowy i poprowadzić ludzi do życia wiecznego w ciele. Dla wszystkich tych, którzy mnie znienawidzili i znienawidzą, ogłosili i ogłoszą odstępcą oraz wariatem z powodu informacji zawartych w tej książce, cytuję słowa Pawła z drugiego listu do Tymoteusza, trzeci rozdział, werset dwunasty i trzynasty. Jest tam powiedziane: tak jest. Wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowanie znosić będą. Ludzie zaś źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i drugich w błąd wprowadzając. Dla wszystkich tych, którzy przeczytali tą książkę i uwierzyli oraz zrozumieli, że to prawda, cytuję, cytuję dalej. Drugi Tymoteusza, trzeci rozdział, werset czternasty mówi: ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogoś się tego nauczył. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o taką krótką informację na mój temat, ze względu na to, że jak mówiłem wcześniej, moja osoba jest bez żadnego znaczenia. Niemniej jednak chciałem, abyście Państwo wiedzieli, kim jestem, żeby roz, rozwiać ewentualne różnego rodzaju plotki, które być może pojawią się, czy to już, już się pojawiły, i żeby nie było w związku z tym żadnych niedomówień. Jeżeli chodzi o mój zawód, to chciałbym też powiedzieć, że jestem, można powiedzieć, nie tyle robotnikiem budowlanym, bo prowadzę firmę budowlaną, czyli wiem, jak zbudować dom od fundamentów do dachu. Wiem na ten temat wszystko i w związku z tym, że wiem, iż aby dom dobrze był wykonany, musi być przede wszystkim dobrze wykonany fundament. Dlatego też mam pojęcie o budowaniu nie tylko domów, ale mam też pojęcie, że aby kraj czy też świat mógł być dobrze zbudowany, potrzebny jest solidny, dobry fundament. Fundament, który jest kłamstwem, czyli jest spękany, zrujnowany. Taki fundament nie może utrzymać żadnego domu. Dlatego też tylko prawda biblijna może spowodować, że społeczeństwo ludzkie może być zbudowane na solidnym fundamencie. Takie społeczeństwo przyniesie radość szczęście i w naszym wypadku życie wieczne wszystkim mieszkańcom ziemi. Oczywiście pod jednym warunkiem. Gdy fundament społeczeństwa, nie tylko jednego kraju, ale wszystkich krajów, będzie oparty na prawdzie. Teraz przejdziemy do takiego podtytułu Potrzeba wsparcia organizacji. Posłuchajcie. Pewnego razu młoda kobieta, z którą rozmawiałem i której pokazałem książkę, zadała mi pytanie. Co to za organizacja? <coughs> Przepraszam. Co to za organizacja SPOŁECZEŃSTWO Nowej Ziemi? Gdzie się mieści i kto ją reprezentuje? Odpowiedziałem jej, jest to organizacja, która jeszcze nie istnieje, ale istnieje potrzeba jej zorganizowania. Świat, który nas otacza, należący do szatana, jest znakomicie zorganizowany przeciwko Bogu i jego zamierzeniom. Zwróć uwagę na system religijno-polityczno-ekonomiczny, który zaślepia umysły tak doskonale, że ludzie nie biorą nawet pod uwagę, iż budują świat przeciwko Bogu, a wszelkie ich działania są kreowane i nastawione na krótki okres życia, czyli sześćdziesiąt do osiemdziesięciu lat. Ludzie odrzucają myśli, które nieustannie przypominają im, że są na drodze prowadzącej do śmierci. Zorganizowany szatański system religijny, obiecujący życie po śmierci w zamian za posłuszeństwo względem panującego porządku światowego, tak doskonale włada myślami ludzkimi, że ludzie pomimo iż modlą się o przyjście Królestwa Bożego słowami modlitwy pańskiej, zapomnieli, co miało się stać w dniu jego przyjścia. I właśnie z tego powodu istnieje potrzeba tworzenia i rozbudowywania organizacji, która nieustannie będzie wspierała i pomagała ludziom, którzy chcą żyć wiecznie w ciele i razem z Chrystusem zaprowadzić na ziemi ład i porządek. Dopóki jednostki szlachetne i rozumiejące potrzebę wsparcia przychodzącego Jezusa Chrystusa działają indywidualnie, ich głos jest niezauważalny, niesłyszalny, a nawet śmieszny dla otoczenia, gdyż dla obecnego pokolenia ludzi nieświadomych po co żyją, nic nie wiedzący piłkarz, który zarobił pieniądze kopaniem w piłkę, lub sławny i bogaty aktor, czy piosenkarz z ładnym głosem jest więcej warty i mądrzejszy niż cała Biblia oraz jej proroctwa i prorocy. Dlatego, drodzy bracia i siostry, nie czekajcie na spełnienie się szatańskich wizji dotyczących końca obecnego systemu rzeczy i już teraz przyłączcie się w sposób duchowy do organizacji SPOŁECZEŃSTWO Nowej Ziemi. Organizacji, która podążając za Królem Nowej Ziemi, Jezusem Chrystusem, rozpoczyna budowę Królestwa Bożego na ziemi.
Wesprzyjcie organizację duchowo, moralnie, a także w każdy inny możliwy sposób, zgodnie ze słowami zanotowanymi w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale, wersety trzydzieści jeden do czterdziestu. Jest tam powiedziane: A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały i będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedzaliście mnie. Byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię? Albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przychodnim i przyjęliśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przychodziliśmy do Ciebie? A król, odpowiadając, powie im: zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. I chciałbym, abyśmy podkreślili szczególnie werset czterdziesty, czyli ostatni, który wskazuje na działanie wspierające jednego z najmniejszych braci Jezusa. Jednakże nie chodzi tu o pomaganie ubogim i biednym. Tak jak tłumaczy ten werset wiele religii powołujących się na Chrystusa, ponieważ pomaganie ubogim tak czy inaczej jest naszym obowiązkiem z racji tego, że są naszymi bliźnimi, o których w miarę możliwości powinniśmy zawsze się troszczyć i wspierać. Ale pamiętajmy, że ubogich i biednych na ziemi będziemy mieć tak długo, jak długo będzie istniał szatański świat. I gdybyśmy nawet oddali biednym wszystko, co posiadamy, to i tak nie zmieni to świata, ani nie usunie z ziemi nędzy. Ponieważ bieda i nędza związana jest ze stanem umysłu, a nie stanem faktycznego posiadania. Dowodem na to są ludzie, którzy nie dbają o swoją przyszłość, podchodząc lekceważąco do wszystkiego, prowadząc beztroski, często pasożytniczy oraz głupi styl życia, licząc na to, że przyszłość sama jakoś się ułoży.
Tymczasem przyszłość sama się nie układa, a bezmyślne decyzje życiowe prowadzą ich do nieuniknionej zguby. Zgodnie z Przysłów, dwudziesty czwarty rozdział, werset trzydziesty trzeci i trzydziesty czwarty mówi: Trochę się prześpisz, trochę podrzemiesz, trochę założysz ręce, aby odpocząć. A wtem zaskoczy cię ubóstwo jak włóczęga i niedostatek jak zbrojny mąż. Oczywiście pomijamy tu inne nieprzewidziane aspekty, takie jak wypadki losowe czy klęski żywiołowe oraz nieszczęścia, które dotykają ludzi bez ich winy, sprowadzając niekiedy do skrajnej biedy. Jednakże w takich sytuacjach ludzie dotknięci nieszczęściem znajdują się w nim tylko przez jakiś czas, aż do momentu podźwignięcia się z tego stanu. Potwierdzają to wersety biblijne, między innymi z Księgi Przysłów, dwudziesty czwarty rozdział, werset szesnasty, który mówi: Bo choć sprawiedliwy siedem razy upadnie, jednak znowu się podniesie, lecz grzesznicy potykają się w nieszczęściu. A Psalm trzydziesty siódmy, werset dwudziesty piąty dodaje: Byłem młody i zestarzałem się, a nie widziałem, żeby sprawiedliwy był opuszczony, ani potomków jego żebrzących chleba. Z wersetów tych niezbicie wynika, że żebractwo jest stanem umysłu, a nie faktycznej biedy, gdyż człowiek uczciwy nawet w skrajnej biedzie dostanie wsparcie oraz pomoc, albo sam znajdzie rozwiązanie, aby nie musiał żebrać z powodu braku pożywienia. Wracając do omawiania wersetu czterdziestego z Ewangelii Mateusza, mówiącym o najmniejszym z braci Jezusa. Aby jeszcze lepiej go zrozumieć, przypomnijmy sobie wydarzenie opisane w Ewangelii Mateusza w dwudziestym szóstym rozdziale, wersety sześć do trzynastu. Posłuchajmy. A gdy Jezus był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego, przystąpiła do niego niewiasta mająca alabastrowy słoik bardzo kosztownego olejku i wylała go na głowę jego, gdy spoczywał przy stole. A uczniowie, ujrzawszy to, oburzyli się i mówili: na cóż ta strata? Przecież można było to drogo sprzedać i rozdać ubogim. A gdy zauważył to Jezus, rzekł im: Czemu wyrządzacie przykrość tej niewieście? Wszak dobry uczynek spełniła względem mnie. Albowiem ubogich zawsze macie wśród siebie, ale mnie nie zawsze mieć będziecie, bo ona, wylawszy ten olejek na moje ciało, uczyniła to na mój pogrzeb. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek na całym świecie będzie zwiastowana ta Ewangelia, będą opowiadać na jej pamiątkę o tym, co ona uczyniła.
Zwróćmy szczególną uwagę na słowa z wersetu jedenastego, które mówią, iż ubogich mamy zawsze wokół siebie, a Jezusa nie zawsze. Dwa tysiące lat temu niewiasta owa uczyniła dobrze, poświęcając to, co miała kosztownego, namaszczając Jezusa na śmierć. Dzisiaj, idąc jej przykładem, czynimy dobrze, witając Jezusa tym, co posiadamy, gdyż celowo przychodzi jako słaby, aby okazać swoją moc. Posługuje się najmniejszym, aby okazać się wielkim. Powołuje najbiedniejszego i najsłabszego, aby obalić bogatych i silnych, a także abyśmy mieli okazję oraz możliwość czynnie pokazać, jacy jesteśmy i czego pragniemy. Dowodem na to są słowa zapisane w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale, wersety czterdzieści jeden do czterdziestu sześciu. Jest tam powiedziane: Wtedy powie tym po lewicy: idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, zgotowany diabłu i jego aniołom. Albowiem łaknąłem, a nie daliście mi pić. Byłem przychodniem, a nie przyjęliście mnie. Chorym i w więzieniu, i nie odwiedzaliście mnie. Wtedy i oni mu odpowiedzą, mówiąc: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, albo pragnącym, albo przychodniem, albo nagim, albo chorym, albo w więzieniu i nie usłużyliśmy Ci? Wtedy im odpowie tymi słowy: Zaprawdę powiadam wam, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych i mnie nie uczyniliście. I odejdą ci na kaźń wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Ze słów tych wynika, że tylko działanie jest dowodem na to, iż wierzymy. Zgodnie z Jakuba, drugi rozdział, werset siedemnasty i osiemnasty, gdzie jest powiedziane: taki wiara, jeżeli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Lecz powie ktoś: ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę swoją z uczynków moich. A werset z Jakuba dwa dwadzieścia sześć dodaje: bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Wersety te potwierdzają, że przybierając bierną postawę świadczącą o naszej obojętności dla spraw Królestwa, stajemy po stronie przeciwników Króla Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy, że szatan jest duchem, którego nikt nigdy nie widział, a którego działalność rozpoznajemy po funkcjonowaniu diabelskiego systemu troistej władzy, niewolo-, niewolącej nasze umysły, sprowadzającej na nas śmierć. Szatański system widzialnie reprezentowany jest przez ludzi przejawiających ducha swego Pana.
Jezus Chrystus też jest duchem, który powołuje odpowiednich ludzi, aby widzialnie Go reprezentowali oraz mądrze pod Jego kierownictwem i z błogosławieństwem Bożym działali, a także aby umiejętnie i z odwagą przeciwstawili się diabelskiej władzy, rozbili jej troisty system i usunęli z ziemi wszelką religię oraz ich fałszywe nauki. I to właśnie dzieje się na twoich oczach. Rozpoczęły się żniwa. Dlatego musisz podjąć decyzję, po czyjej stronie staniesz i kogo będziesz wspierał. Jest to najważniejsza decyzja w twoim życiu. Unieś głowę do góry. Szeroko otwórz oczy i zrozum, że klęczysz przed oszustami religijnymi, politycznymi i ekonomicznymi. Modlisz się do bogów wykonanych z kamienia i farby. Podążasz za głosem oszustów i głupców. Budujesz swoją przyszłość, która kończy się starością i śmiercią. Możesz to zmienić. Powstań z kolan i idź za głosem oświecenia, wołającym cię do przebudzenia ze stanu sprowadzającego śmierć. Podąż do życia wiecznego i wesprzyj działania Jezusa Chrystusa, który rozpoczyna swoje panowanie, oddzielając chwasty od pszenicy, o czym czytamy w Ewangelii Mateusza w trzynastym rozdziale, wersety dwadzieścia cztery do trzydziestu. Jest tam powiedziane. Inne podobieństwo podał im, mówiąc: podobne jest Królestwo Niebios do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. A kiedy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel i nasiał kąkolu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże podrosło i wydało owoc, wtedy się ukazał i kąkol. Przyszli więc słudzy gospodarza i powiedzieli mu: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc ma ona kąkol? A on rzekł: to nieprzyjaciel uczynił. A słudzy mówią do niego: czy chcesz więc, abyśmy poszli i wybrali go? A on odpowiada: nie, abyście czasem, wybierając kąkol, nie powyrywali wraz z nim i pszenicy. Pozwólcie obydwum róść razem do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw kąkol na spalenie, a pszenicę zwieźcie do mojej stodoły.
A Księga Objawienia, dwudziesty rozdział, werset pierwszy do trzeciego dodaje: I widziałem anioła zstępującego z nieba, który miał klucz do otchłani i wielki łańcuch w swojej ręce. I pochwycił smoka, węża starodawnego, którym jest diabeł i szatan, i związał go na tysiąc lat. I wrzucił go do otchłani i zamknął ją i położył nad nim pieczęć, aby nie zwodził narodów, aż się dopełni owych tysiąc lat. Potem musi być wypuszczony na krótki czas. Dlatego zwracam się do wszystkich pragnących lepszego świata, życia wiecznego w ciele, a także jeszcze wrażliwych na Słowo Boże, aby obudzili się do życia oraz razem z innymi z martwych wzbudzonymi zmienili świat, by dopomóc kolejnym, aby z martwych wstali jako drudzy. Księga Objawienia, dwudziesty rozdział, werset piąty i szósty mówi: Inni umarli nie ożyli, aż się dopełniło tysiąc lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Błogosławiony i święty ten, który ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nimi druga śmierć nie ma mocy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i panować z Nim będą przez tysiąc lat. Tutaj przy tym wersecie mamy gwiazdkę i ten fragment z Księgi Objawienia, dwudziesty rozdział, werset piąty i szósty omówimy na kolejnym spotkaniu, bo jest to bardzo, ale to bardzo ważny fragment Pisma Świętego. I takie słowo końcowe do tego rozdziału. Dołącz do organizacji SPOŁECZEŃSTWO Nowej Ziemi i rozpocznij razem z Królem Jezusem Chrystusem żniwa oraz budowę Królestwa Bożego na ziemi, na którego panowanie czekają miliony. I Księga Przypowieści, dwudziesty piąty rozdział, werset dwudziesty szósty mówi: Sprawiedliwy, który jest chwiejny przed bezbożnym, jest jak zmącone źródło albo skażony zdrój. I na tym kończy się nasz dzisiejszy krótki dodatek, ale chciałbym jeszcze pokazać nam dwa zdjęcia i krótko je omówić. Moi drodzy, zwróćmy uwagę na zdjęcie, które widzieliśmy nieco wcześniej. Chodzi mi o to zdjęcie. Kogo tu widzimy? Widzimy tu przedstawiciela Kościoła rzymskokatolickiego, który całuje drewnianą figurkę. Pozornie ten człowiek wydaje się dla każdego normalnego człowieka, Boga i aniołów, wydaje się obłąkany, bo żaden normalny człowiek nie będzie całował laleczki wykonanej z drewna, z plastiku, z gipsu. Gdyby do naszego domu przyszedł człowiek i chciał uczyć nasze dzieci, że należy całować laleczkę i pieścić ją, czy nosić na rękach, czy składać jej ofiary, czy jakieś dary, co byśmy powiedzieli? Powiedzielibyśmy, że jest to człowiek obłąkany i nie chcemy, żeby uczył nasze dzieci. Jednakże pomimo, że ten człowiek wydaje się obłąkany, ten człowiek nie jest obłąkany. Ten człowiek jest z gruntu zły. Dlaczego? Dlatego, bo on nie robi tego z głupoty, tylko robi to dla pieniędzy. Ten człowiek jest zorganizowany przez swego pana, którym jest szatan, czyli władca ziemi, zorganizowany w bardzo potężną organizację. Chciałbym pokazać kolejne zdjęcie. Organizacja ta to Watykan. Widzimy tutaj ludzi wykształconych, ludzi, którzy mają wysokie mniemanie o sobie, ludzi bardzo bogatych, ludzi bardzo dobrze zorganizowanych od tysiąca siedmiuset lat. Nie są to tylko ludzie głupi, obłąkani, ale są to ludzie wyzuci z sumień, ludzie z reguły niewierzący, pomimo że mówią o Bogu, jednakże żaden normalny człowiek <laughs> nie jest w stanie w ogóle przyjąć do wiadomości, że Bóg może zaakceptować takie rzeczy. A jednak miliony ludzi, ponad miliard ludzi akceptuje to i godzi się z tym. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, bo ci ludzie są zorganizowani przez szatana w celu oszukiwania umysłu, umysłów ludzkich. Dlatego, moi drodzy, musimy sobie uświadomić, że my także, ludzie uczciwi, mądrzy, sprawiedliwi, także musimy być zorganizowani. Oczywiście nie przez szatana, tylko przez nowego ducha, który przychodzi w chwale, którym jest Jezus Chrystus. Moi drodzy bracia i siostry, którzy jesteście rozproszeni w różnych miejscach Polski i na ziemi, zwracam się do was w imieniu Jezusa Chrystusa, abyście przyszli i zorganizowali się pod wodzą nowego ducha, ducha oświecenia, który jest w stanie obalić starego ducha. Dopóki ludzie działają indywidualnie, na sposób ludzki, w organizacjach ludzkich, nie są w stanie przeciwstawić się tej diabelskiej organizacji. Jedynie duch Jezusa Chrystusa jest w stanie obalić szatana, a także jedynie ludzie, którzy reprezentują tego ducha, są w stanie przeciwstawić się i skutecznie działać przeciwko szatanowi i jego przedstawicielom.
Dlatego właśnie umieściłem te kilka słów, abyście zrozumieli, że tylko w sposób mądry i zorganizowany mamy siłę zmienić świat i rozpocząć razem z Jezusem Chrystusem budowę nowego społeczeństwa ziemi. Dlatego nie czekajcie zbyt długo i namyślajcie się, czy może przyjdzie inny prorok i kto inny was powoła do tego dzieła. Żniwa rozpoczęte. Dlatego zapraszam wszystkich do jak najszybszego skontaktowania się ze mną, abyśmy mogli wspólnie podjąć odpowiednie działania, by usunąć ten Kościół jako pierwszy z powierzchni ziemi. Dziękuję bardzo.